Witamy Was serdecznie.
Witamy.
Witamy. Witamy po raz kolejny. Jak mnie wzięło na gadanie do Was, <laughs> to mówię codziennie. Moi drodzy, trafił do mnie parę dni temu, kilka, kilka dni temu, tak, piękny cytat, że, który Was zamieściłam Wam w opisie tego filmu, że jak jedziemy samochodem i zapali nam się czerwona lampka na desce rozdzielczej, to nikt normalny, moi drodzy, nie wykręca lampki i nie jedzie dalej.
No się właśnie.
I tak sobie pomyślałam, jak to jest z nami, ludźmi, istotami rozumnymi. Właśnie jak nam się zapala taka kontrolka w naszym organizmie i zaczyna coś boleć, nie?
No.
Co my robimy, ludzie, bardzo często? Bierzemy magiczną tabletkę przeciwbólową i jeszcze się...
Co to jest? To jest, to jest magiczny.
To jest kamień, Wiktoru. Magiczny kamień. I jeszcze się cieszymy, słuchajcie, że nas nie boli, nie?
Magiczny kamień.
<laughs> Tylko tak sobie myślę, ile i jak długo można sobie takie objawy w organizmie tłumić, nie? I tak sobie, tak mi przyszło, tak sobie pomyślałam, że w momencie, kiedy nasze ciało daje znak, że coś się dzieje, zaczynamy nie mieć energii, zaczyna nam brakować sił, zaczyna nas coś boleć, to właśnie zamiast poszukać przyczyny, to bardzo często wykręcamy sobie tą lampkę i tłumimy objaw y, chociażby tabletką przeciwbólową. I tak sobie myślę, że w momencie, jakbyśmy zareagowali od razu na dany ból, na dany sygnał i zadziałali, poszukali przyczyny, to być może, że w tym naszym samochodzie organizmowym okazałoby się, że, nie wiem, wykręciła się jakaś śrubka, nie? I taką śrubkę stosunkowo szybko można wkręcić z powrotem, naprawić i może wszystko działać z powrotem. A w przypadku, gdy w samochodzie właśnie wykręcilibyśmy taką żarówkę, no to podejrzewam, że właśnie mogłaby to być śrubka i jakiś czas ten nasz samochód pojeździ. Ale gdy będziemy właśnie ignorować nasze sygnały, takie sygnały czy samochodu, czy ciała, to przyjdzie taki moment, że zatrzymy silnik.
O, już tu jest. Wąsy.
Zatrzymy silnik i w naszym organizmie też możemy się doprowadzić do takiego momentu, że yy, siada wszystko.
To tak śmieci.
I teraz popatrzcie na samochód. W przypadku, gdy wykręci nam się śrubka, to naprawa takiego samochodu jest stosunkowo tania i szybka, nie? Ale w momencie, gdy e, zatrzemy silnik bądź jakaś część zupełnie wysiądzie, to nie dość, że musicie samochód odstawić do mechanika na kilka dobrych dni, a czasem nawet dłużej, to koszty już tego, tej naprawy są ogromne. A czasem nawet trzeba wymienić po prostu samochód. Naszego ciała, słuchajcie, wymienić się póki co nie da. I to od nas zależy, czy właśnie zatrzymamy się na tym momencie, kiedy możemy tą śrubkę wkręcić, czy doprowadzimy się do zatarcia silnika. Nie? I to jest nasz wybór, czy właśnie to dochodzenie do zdrowia będzie przyjemne, szybkie, proste, tanie. Czy doprowadzimy się do takiego momentu, że dochodzenie do zdrowia już będzie bardzo długie, bardzo kosztowne. Więc, moi kochani, spójrzcie na te samochody. Jak my reagujemy właśnie na lampkę kontrolną na tablicy rozdzielczej, a jak reagujemy na swój własny organizm. I czy właśnie testujemy się, do ile, ile pociągniemy, jak długo pociągniemy, ale czy widzimy te konsekwencje w postaci chociażby kosztów i emocjonalnych, i zdrowotnych, i finansowych zatarcia silnika, swojego własnego silnika w organizmie. Więc widzicie, wybór należy do każdego z Was, do każdego z nas. Jak my na to zareagujemy, co zrobimy, kiedy zadziałamy i czy w ogóle zadziałamy, jakie są tego później konsekwencje. Więc życzę Wam, moi drodzy, tego, żebyście każdy sygnał ciała potraktowali poważnie, żebyście zareagowali na to szybko, bo wymiana śrubki jest zdecydowanie tańsza <laughs> i zdecydowanie szybsza niż wymiana silnika.
O, a co to jest soli? Co to jest soli?
To tyle na dzisiaj. Pozdrawiamy Was serdecznie ze spacerku i do usłyszenia następnym razem.
I to następnym razem.
Trzymajcie się cieplutko.
Trzymajcie się krótko.
Pa, pa.
Pa, pa.